W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Zbliżam się w pokorze i niskości swej. Wielbię Twój majestat skryty w hostii tej. Tobie dziś w ofierze serce daję swe. O, utwierdzaj w wierze, Jezu, dzieci Twe. Mylą się, o Boże, w Tobie wzrok i smak. Kto się im poddaje, temu wiary brak. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utaiłeś się. Bóstwo swe na krzyżu skryłeś wobec nas. Tu ukryte z bóstwem człowieczeństwo wraz. Lecz w oboje wierząc, wiem, że dojdę tam, gdzieś przygarnął Łotra do Twych niebios bram. Jak niewierny Tomasz, Twych nie szukam ran, lecz wyznaję z wiarą, żeś mój Bóg i Pan. Pomóż wierze mojej, Jezu, łaską swą. Ożyw mą nadzieję, rozpal miłość mą. Ty, coś upamiętnił śmierci Bożej czas, chlebie żywy życiem swym darzący nas.
Z listu świętego Jana Pawła do kapłanów z 1979 roku. Drodzy bracia kapłani, dla was jestem biskupem, z wami jestem kapłanem. U początku mego nowego posługiwania Kościołowi czuję głęboką potrzebę zwrócenia się do was, do wszystkich bez wyjątku, którzy jesteście moimi braćmi poprzez sakrament kapłaństwa, zarówno do kapłanów diecezjalnych, jak i zakonnych. Pragnę bowiem u samego początku dać wyraz mojej wiary w to powołanie, które łączy was i zespala z waszymi biskupami w szczególnej jedności sakramentu i posługi. Poprzez nią buduje się Kościół, mistyczne ciało Chrystusa. Do was wszystkich przeto, którzy mocą szczególnej łaski, a zarazem w duchu wyjątkowego oddania się Zbawicielowi naszemu niesiecie ciężar dnia i spiekoty. Wśród wielorakiej posługi kapłańskiej i duszpasterskiej zwraca się moja myśl i serce od chwili, kiedy Chrystus Pan wezwał mnie na tę stolicę, na której kiedyś święty Piotr swoim życiem i śmiercią miał odpowiedzieć do końca na jego pytanie: czy mnie miłujesz? Czy mnie miłujesz więcej?
O was stale myślę, za was się modlę, z wami szukam dróg duchowego zjednoczenia i współpracy, gdyż poprzez sakrament kapłaństwa, jaki kiedyś otrzymałem z rąk mojego biskupa, niezapomnianego metropolity krakowskiego kardynała Adama Stefana Sapiehy, jesteście moimi braćmi. Nawiązując przeto do słów świętego Augustyna, pragnę dzisiaj powiedzieć do was: dla was jestem biskupem, z wami jestem kapłanem. Kochany bracie, kochana siostro, teraz możesz powierzyć swoich kapłanów z parafii, proboszcza, wikarych lub także tego kapłana, którego nosisz w sercu, lub też tego, który ma teraz najtrudniej. Jan Paweł II pisze dalej. Musimy wszyscy codziennie się nawracać. Wiem, że jest to podstawowe wymaganie Ewangelii skierowane do wszystkich ludzi. O ileż bardziej musimy je przyjmować jako skierowane do nas. Jeśli mamy innym pomagać do nawrócenia, musimy sami stale je podejmować w naszym życiu. Nawracać się to znaczy powracać do samej łaski naszego powołania, rozważać bezmiar dobroci i miłości Chrystusa, który zwrócił się do każdego z nas po imieniu i powiedział: pójdź za mną. Nawracać się to znaczy stale wyliczać się wobec Pana naszych serc, naszej służby. Wszak jesteśmy sługami Chrystusa i szafarzami tajemnic Bożych, z naszej gorliwości, z naszej wierności, a także z naszych zaniedbań, grzechów, małoduszności, braku wiary i nadziei, z myślenia po ludzku tylko, a nie po Bożemu. Pamiętajmy, jak Chrystus skarcił o to samego Piotra. Nawracać się to znaczy szukać wciąż na nowo przebaczenia i mocy Bożej w sakramencie pojednania. Rozpoczynać wciąż od nowa i w ten sposób co dzień dalej postępować, przezwyciężać, zdobywać, dawać w radości, albowiem radosnego dawcę miłuje Bóg.
Nawracać się to znaczy zawsze się modlić i nie ustawać. Modlitwa to poniekąd pierwszy i ostatni warunek nawrócenia, postępu świętości. Może za wiele w ostatnich czasach, przynajmniej w niektórych środowiskach, dyskutowano o kapłaństwie, o tożsamości, kapłan, o jego znaczeniu w świecie współczesnym i tym podobne, a za mało się modlono. Za mało starano się poprzez modlitwę wcielać w życie samo kapłaństwo, urzeczywistniać jego autentyczny dynamizm ewangeliczny, potwierdzać kapłańską tożsamość. Modlitwa wyznacza istotny styl życia kapłańskiego. Bez niej ów styl się wypacza. Modlitwa pomaga nam stale odnajdywać to światło, które nas prowadziło od początku powołania kapłańskiego i stale prowadzi, choć czasem zdaje się ginąć w mroku. Modlitwa pozwala nam stale się nawracać, trwać w stanie nieustannego dążenia do Boga, które jest nieodzowne, jeśli mamy innych do Niego prowadzić. Modlitwa pomaga nam wierzyć, ufać i miłować, nawet wówczas, gdy nasza ludzka słabość nam w tym przeszkadza. Modlitwa pozwala nam też odnajdywać stale rozmiary tego Królestwa, o którego nadejście prosimy co dzień, powtarzając słowa, których nauczył nas Pan Jezus. Widzimy wówczas, jakie jest nasze miejsce w realizacji tej prośby: przyjdź Królestwo Twoje. Widzimy, jak bardzo jesteśmy dla niej potrzebni i może wówczas, kiedy się modlimy, lepiej dostrzeżemy owe rozległe pola, jak bieleją na żniwo i odczujemy, jaką wymowę mają słowa Chrystusa na ten widok wypowiedziane. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Teraz, bracie, siostro, poproś sercem w intencji tego kapłana, tych kapłanów, których nosisz w sercu, tak jak umiesz i potrafisz.
Proszę Was, wszyscy święci kapłani w niebie, błogosławieni i słudzy Boży, módlcie się za naszymi braćmi kapłanami razem z nami. Aniołowie stróżowie, archaniołowie, módlcie się z nami. Dobry Ojcze, dziękuję Ci za kapłanów, których powołałeś do pięknej i zaszczytnej służby. Dziękuję za ich pozytywną odpowiedź na Twój głos. Dziękuję za ich świadectwo wiary. Ich służba jest trudna, bo tak łatwo jest popaść w rutynę, tak łatwo zgubić dar wiary, tak łatwo z modlitwy uczynić rytuał wypowiadania pustych słów. Dlatego dzisiaj Twojej opiece zawierzam tych, których wybrałeś. Święty Jan Paweł II często jako wzór kapłana stawiał proboszcza z Ars. Tak o nim pisał. Święty Jan Maria Vianney mszę świętą odprawiał w skupieniu, dając wyraz szczególnego uwielbienia podczas przeistoczenia i Komunii Świętej. Z głębokim przekonaniem mówił: przyczyną upadku kapłana jest brak skupienia podczas mszy świętej. Za wstawiennictwem świętego Jana Pawła II, Twojego kapłana, proszę Cię, Ojcze, ożyw wiarę w kapłanach. Niech tryska ze zdroju wody żywej, którą jest Duch Święty. Niech trwają na modlitwie, w nieustannym nawracaniu się, aby swoim życiem mówili. Nawracajmy się wszyscy. Wierzmy w Ewangelię. Trwajmy na modlitwie, aby owocne nastało Królestwo woli Bożej, jako w niebie, tak i na ziemi. Kochany bracie, kochana siostro, za chwilę będziemy śpiewać razem litanię do Matki Bożej. W obecności Jana Pawła II powierzając tych kapłanów, których oddaliśmy już w tej modlitwie.
Śpiewajmy świadomie, prosząc, by Maryja przytuliła każdego z nich, tych, którzy są w ciemnościach, aby wyprowadziła ku światłu, tych, którzy pobłądzili, aby wyprowadziła ku Chrystusowi, tych, którzy mają różne trudności, by ona je rozwiązała. Maryjo, Matko Kapłanów, do Ciebie się zwracamy, do Twojego serca. W obecności Jana Pawła II, Twojego umiłowanego Syna. I prosimy, wołając.
Kyrie, Kyrie eleison, Christe, Christe eleison, Chryste, Chryste, usłysz nas, Chryste, Chryste, wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Maryjo, módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami, Święta Panno nad Pannami, módl się za nami, Matko Chrystusowa, módl się za nami, Matko Kościoła, módl się za nami, Matko łaski Bożej, módl się za nami, Matko Nieskalana, módl się za nami, Matko Najczystsza, módl się za nami, Matko Dziewicza, módl się za nami, Matko Nienaruszona, módl się Za nami, Matko najmilsza, módl się za nami, Matko przedziwna, módl się za nami, Matko dobrej rady, módl się za nami, Matko Stworzyciela, módl się za nami, Matko Zbawiciela, módl się za nami, Panno roztropna, módl się za nami, Panno czcigodna, módl się za nami, Panno wsławiona, módl się za nami, Panno można, módl się za nami, Panno łaskawa, módl się za nami, Panno wierna, módl się za nami, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami, stolico mądrości, módl się za nami, przyczyno naszej radości, módl się za nami, przybytku Ducha Świętego, módl się za nami, przybytku chwalebny, módl się za nami, przybytku sławny pobożności, módl się za nami, różo duchowna, módl się za nami, wieżo Dawidowa, módl się za nami, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami, domie złoty, módl się za nami, Arko Przymierza, módl się za nami, bramo niebieska, módl się za nami, gwiazdo zaranna, módl się za nami, uzdrowienie chorych, módl się za nami, ucieczko grzesznych, módl się za nami, pocieszycielko strapionych, módl się za nami, wspomożenie wiernych, módl się za nami, królowo aniołów, módl się za nami, królowo patriarchów, módl się za nami, królowo proroków, módl się za nami, królowo Módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodziny, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, za naszymi braćmi kapłanami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali, aby oni się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, Panie nasz Boże, daj naszym braciom kapłanom, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy uwolnij ich od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywieni, do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegniemy. Do Ciebie przychodzimy, przed Tobą jako grzesznicy płaczący stajemy. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami naszymi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Maryjo, Matko Kościoła, Matko Kapłanów, Matko żyjąca w woli Bożej, współodkupicielko, módl się za naszymi braćmi kapłanami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.